Dzień dobry, nazywam się Mucha Kasia, jestem prezesem Fundacji Na Rzecz Zwierząt na Psim Ogonie. Chciałam Państwu przedstawić w ramach orkiestry nasze fundaciaki, które szukają domu. Może zaczniemy od tej czarnej, pięknej damy. Ma na imię Lilka, ma 7 lat. 7 lat spędziła na łańcuchu i teraz potrzebuje kochającego domu, który jej pokaże, że człowiek to jest wspaniała istota. Tutaj mamy Benka, bardzo energiczny pies, wspaniały. Co prawda cierpi na padaczkę, ale da się to ustabilizować na lekach i jesteśmy w trakcie leczenia. Będzie szukał kochającego i wyrozumiałego domu. Bella to ta piękna dama w czerwonej bluzie, ma 3 latka. Uratowana też z takich ciężkich warunków, jest z nami w fundacji około 3 miesięcy, gotowa do tego, żeby iść do domu. I ostatnia nasza maluchna to jest ten tajfun, którego jest wszędzie pełno. Ma 5 miesięcy, jest super dziewczyną i szuka ludzi. Także zapraszamy. Wszystkie informacje o psach na naszym fanpage'u.
No właśnie, pani Kasiu, jeszcze nie uciekamy, bo jeszcze rozmawiamy chwilkę. Tak jak pani wspomniała dzisiaj w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale na co dzień chyba wy też jako fundacja no, oczekujecie takiego troszkę może czasem
Kochani, to zbieramy się wszyscy pomalutku tutaj w okolicach samochodu, w okolicach
Zaangażowania. Tak, totalnie.
zaangażowania lokalnej społeczności.
łącznika, w okolicach tym, którym jest bigos i wystartujemy.
Bardzo oczekujemy zaangażowania, szukamy wolontariuszy non-stop, szukamy też ludzi, którzy po prostu w własnym sąsiedztwie widzą krzywdę zwierząt, którzy chcą zwrócić na to uwagę, którzy chcą pomóc tym zwierzakom.
Umowa jest taka, że na nartach robimy symbolicznie jedno, maksymalnie dwa kółeczka i zapraszamy na bigos i oczywiście gorącą herbatę, a biegacze wykonują 4 kółka wokół stadionu, czyli tu na nogach i od razu również zapraszamy na bigos i na herbatę.
Uważam, że też powinien być taki apel, żeby ludzie się już nie bali mówić, że sąsiad trzyma w złych warunkach psa. Te psy powinny mieć szansę na lepszy dom. Kochani, jest XXI wiek, ludzie latają w kosmos.
Oczywiście wielkie podziękowania dla sekcji biegów za to, że się zorganizowała i dla tych ich przyjaciół, którzy będą razem z nimi biegać, jak również dla PKKF-u Lubogoszcz, który przygotował tory tutaj i oczywiście pojawili się członkowie PKKF-u Lubogoszcz i razem z nami po raz pierwszy w Mszanie Dolnej pobiegniemy również na nartach biegowych.
Uważam, że trzymanie psa na łańcuchu i niegodne traktowanie zwierząt, no po prostu jest nieludzkie i nie przystoi naszym czasom. Także chciałabym, żeby taki apel też był mocno wybrzmiewający, że mała miejscowość, ale jednak zwracajmy uwagę na to, jak kto traktuje zwierzęta. To są przykład zwierząt, które są uratowane z ciężkich warunków i naprawdę są wspaniałymi przyjaciółmi i mogą trafić na super kanapy. Także tyle w temacie a propos zwierząt lokalnych.
Dziękujemy bardzo, no i liczymy na ten apel i wsparcie mieszkańców.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Super, bardzo dziękuję i cieszymy się, że WOŚP nam to umożliwia co roku.